Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Tutaj jest SnajpernotElite. Dzisiaj gramy sobie z Krzyśkiem w Smite'a.
No i siemano wam.
No i tak, ja tutaj mam niski dosyć level, bo 5. Krzysiek ma 12, więc pewnie będzie lepiej ogarniał ode mnie.
No ale zobaczymy, zobaczymy.
A ja sobie... O, w dupę, ścinę miałem. A spróbuję sobie zagrać może Neith albo Cupidem, nie wiem.
No z tego co widzę, mamy nawet dobry skład, jak na razie.
No, zagram Neith, bo to dobrze mi się nią grało.
No to za chwilę się rozpocznie rozgrywka i obyśmy wygrali.
No kurde, oni mają Merkurego, przeciwko Merkuremu jeszcze nie grałem, więc...
On dosyć mocny jest, z tego co kojarzę.
Tutaj. A kuźwa, mają też Cupida. No to nie jest za fajnie.
No, Jimira też mają, tanka.
No.
A my zbytnio tanka nie mamy.
No niestety. No, jakoś się tam poradzi.
No, jakoś damy radę. Oby ich Zeus nie ogarniał.
No jak Zeus nie ogarnie, to... Okej, co by tutaj kupić? Recommended, dobra, zacznę tak jak zawsze.
Ja mam autobaja kupionego, bo na arenie to trzeba szybko kupować. A nie jestem do tego przyzwyczajony jakoś.
Nie, to ja akurat autobuja tu nie mam. Czekaj, ty widzę, tam jesteś. Sobie podbiegnę.
Bo nie wiem, którą stronę tego blue bierzemy, tam, z tamtej czy z tej.
O kuźwa, ja to mam źle tutaj. Teraz jest dobrze. To tu weź.
A kto bierze? Bo to zazwyczaj nigdy nie wiadomo. No akurat spadł na mnie.
No to ty weź. No i dobrze, przynajmniej będziesz coś robić.
<laughs> Przynajmniej mana mi się nie skończy.
No, to jest tak, to jest plus tutaj, że jak jednemu się mana nie kończy, to jest już dobrze, bo może tutaj chwilę dłużej zostać i farmić, a farma tutaj na arenie jest zarąbiście ważna.
No ja jak się trochę przywiduję, to potem będę czyścił. Czyścił ich ładnie z tego wirku.
O, Cupid, weźcie odejdź <laughs> lepiej. Ten to mnie będzie tutaj wkurzał.
Jimir coś będzie próbował nas spuszować.
Tak, uciekł stąd. Wiem, wiem. Tutaj przerąbane to będzie o ulcik. No i fuck, muszę już medytację wykorzystać.
Oj. No i mamy... Pięknie, pięknie, ładnie.
To jest. No, ult się przydaje.
No. A w niej jest dobry ult.
No tak, dlatego lubię tego czempa i...
O nie, nie trafiłem sobie jeszcze.
Fajnie, że on był darmowy na początku.
Kurde.
Nie? A, Agi. Okej. Ładnie, ładnie.
Oj, trzeba się cofać.
To idzie. Przynajmniej ten first blood tutaj dla nas jest. Zeus troszeczkę za bardzo się wepchał, więc może nie ogarnia.
Oby, oby. Bo on jak się tu nafiduje, pamiętam z zeszłej swojej gry, to może sporo zdziałać.
O kurczę. Wlazłem w tego jego ulta. Ale za dużo to nie robi tutaj, więc...
Jeszcze nie robi.
O.
Bo ten ult jest dobry, bo potem może jeszcze użyć swój trzeci skill, co jeszcze piorunek uderza i damage spory.
Jeszcze, jeszcze. No, to jest przesrane. No, zależy, jak będzie ogarniał. Jak będzie dobrze ogarniał, to no, będziemy mieli trochę przerąbane, nawet nie trochę, a bardzo.
Oj, oj, oj.
Ale... O, many nie mam.
Dobra, ja spieprzam, bo zaraz padnę.
Cofam się.
Teraz to fuksa miałem. No!
No.
Wykrakałem. <laughs> Nie doszłem do końca i padłem.
Okej. Nie udało mi się ulta użyć. Dobra, myślę, że... Dobra. To będzie okej.
Ale mamy idealnie tą samą liczbę punktów.
A tak, cofnij.
No teraz trochę mniej.
To? Nie wiem, <laughs> action. Czekaj, action mi znowu zasłania. Zawsze sobie ustawię tak tego actiona, że mi będzie zasłaniał.
No ja mam teraz ustawionego na ikonkach wrogów.
Nie, bo ja sobie zawsze ustawiam na środku, bo jakoś tak mi wygodniej jest, a... I wtedy mi zasłania. W World of Tanks też mam cały czas zasłonione, jak nagrywam.
O, ubiłem.
O, o, fuck.
No to też jest mocne.
Ja w to nawet nie wchodzę. Kupid mnie wkurza tym, że on ma te swoje serduszka i on tego, tym leczy.
No, na kogoś leci.
Dziad jeden.
Uwaga na Tora.
Okej, ult. Tam się wbił.
Wow, jeszcze Kupid tu jest. Kurde, uciekł tuż mi przed tym, przed nosem.
Wiem, zasunowałem go, więc... Wiem, kurde. Te skille się trochę długo ładują.
O, idealnie. Kolejny kill.
No i teraz się wyleczy dziad. O, Ymir na mnie idzie.
Oj, dwóch.
Pomocy. <laughs> Tak, próbuj sobie. <laughs>
No my za ścianą się bijemy.
<laughs> To jest kill znowu dla mnie.
No i
Nie no, dobre staty, 2-0-1. Spoko na razie idzie.
428 do 416, ale teraz trochę nam spadnie punktów.
Jak tam z punktacją?
A, bo te minionki wbiły. Ale na razie wygrywamy.
No, kurde.
Nieznacznie, ale wygrywamy.
O.
Oj, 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 oj.
Młotowładca próbuje coś zrobić.
To mnie trafił, ale zabiłem, zabiłem. O, nawet double killa miałem.
Ładnie, ładnie. Dobra, tutaj asystę załapałem.
No tylko, że padłem i dopiero wtedy dostałem double killa.
O! <laughs> No to widzę, Krzysiek, tutaj doświadczony gracz.
Mój wir to zrobił.
<laughs> Bo to ciekawe.
Dobra, trochę pusznę ich minionki.
A. Jungle Camp? Nie wiem. Ja tutaj nawet nie chodzę. Dobra, z maną jak na razie, okej. Okay. Smite naprawdę fajny jest.
No nie jest takim typowym, ale idzie się pobawić przy nim.
Chociaż ja bym go nie zaliczał do takiego typowego moba. No.
<laughs> Ale na razie mocno nie bije, więc nie jest źle.
No w dupę ten pieprzony Kupid. Naprawdę. Nie, tylko ma tu blue, dziad.
Mi żeby tylko w ten wirek wchodzili.
Tak. No tak, ten wirek to...
Ten Ao Kuang?
Boże, te nazwy też.
On kosztuje bodajże 2500 albo 3500, coś takiego.
To dosyć mało, wiesz?
No nie, nie jest drogi.
Może następny bóg, którego kupię. O.
Jest dosyć fajny, dosyć mocny.
Powiem właśnie, że... Kurde, nie, nie padnę, nie padnę.
Próbuję. Próbuję ci pomóc.
Nie, nie padnę, spoko.
Leci na mnie. <laughs> Dobra, ja many nie mam.
O nie, a się wchrzaniłem. O. Mogłem się cofnąć. No dobra, już żyję. Okej, co tu się jeszcze przyda?
O, już się na mnie rzucał.
Critical. O, lifesteal. Dobra.
Oj, już Kupidynek się na mnie rzuca z serduszkiem.
Ta? No to kurde. Jak on się tak zaczyna rzucać, to albo już wie, że coś robi, albo po prostu jest głupi.
O kurde.
<laughs> Nie gadaj, że cię zabije.
Mam nadzieję, że Zeus mnie nie trafi. O, jest, idealnie. Odnawiam HP i wracam do was.
No spoko.
Ultem mam zawsze tym gościem ciężko trafić, a ulta ma potężnego.
Kuźwa. A ja trafiłem też tego Tora w takim momencie wydawało mi się, że zginie. Dusko.
Aha, trafiony. Myślałem, że to nie wlezie.
Jestem koło ciebie jak coś.
No okej, spoko. Więc się nie boję.
Dobra, to trochę im HP zjem.
No. No właśnie to. Tak, spróbuję się tu wychylać coś. Okej, na Kupida. Stun.
Pięknie.
To jest.
Powinien paść ode mnie.
O. To jest. Padł.
Chmurka wszystko zdziałała.
<laughs> Szczerze mi się dobrze z Sun Wukongiem grało.
A chyba chwila, ale nie miałem dobrego meczu nim.
Nie wiem, grałeś? Może?
Ale mocny, mocny. Też Bóg.
No to taka w zasadzie kopia Wukonga z Lola. Ale chociaż skilla ma pozmieniane.
No, ale to w sumie oni tu bazują właśnie na bogach, na bohaterach, to tak nie wiadomo kto kogo kopiował.
No.
No wcześniej był w LoLu, ale...
No. To właśnie takie dziwne, czy League of Legends sobie to wymyśliło, czy po prostu przerobili jakąś chińską legendę.
Możliwe, możliwe. Bo no ci raczej to robią jako, że bogowie i fajnie to wygląda.
O. No. No tak. Chociaż trzeba przyznać, że jest kilka bogów, których osobiście nie lubię i...
Oj.
Kurde, zwiał mi. Okej, stunik poleciał.
Spieprzam. No, pięknie, pięknie. Jeszcze mnie ocaliłeś.
O, jest!
Oj.
<laughs> Oj, uważaj, bo wykrakasz. Znowu.
Dobra, uciekam już w końcu do tego.
No, nie popełnił tego błędu, co ja nie uciekłem i zabił mnie.
Ale coraz więcej obrażeń magicznych będę miał.
O! No dobrze, kurde. Kuźde! Co?
Lecę.
Przyucz.
No ale ten chyba...
Okej, dobra, uratowaliście mnie tam, dzięki.
O, dobrze, zestunował go.
A! Tu są punkty. A ja myślałem, że tam na górze, jeny. A ja też jestem przerąbany.
Kurde!
Ja się zastanawiam, gdzie są te punkty, a to...
No, ale zjadłem mu jeszcze pełno HP.
Zrobicie?
Dwóch nie chyciło, więc teraz trochę poczekam, 20 sekund aż.
No to dobrze.
Ale dobra, prowadzimy mocno.
Oj, no to trochę długo. No ale nic. Co ten debil robi? No patrz, on sobie tutaj u nas biega.
O kurde. On się na tanka robi? Nie, on się nie robi na tanka. On się robi na zwykłego atakującego, więc on może być łatwy do niszczenia.
Co on robi? Dobra.
No. Kurde, Zeus go zdjął. Dobrze, dobrze. Ważne, że jest kill. No, ważne, że ta asysta nawet. Oj, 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 jaki zest. Szkoda Kupida. Czekaj, czy ja jestem z levelem do tyłu? Bo chyba coś mi się wydaje, że tak.
O nie, wszyscy mają po 16.
No dobra. No Zeus ma 17.
A ten co robił też nie wiem. Kurde, jak mnie łata. No i zabił mnie.
O, Zeus.
Nie, jeszcze nie, jeszcze żyje. Już nie. No ten Merkury u nich jest dobry.
O, a u mnie mało brakuje. O. No kuźde, ten Merkury.
Nie, mnie przed chwilą też zabił.
Nie, zabije mnie. A.
Dobry jest, dobry jest.
Ja pierdziulę, on miał triple killa, co za koleś.
No, teraz tracimy trochę punktów.
Ja pierdziulę. No, trochę dużo. Deathbringer. Nie mam golda. 1000. Dobra, nie. To buty sobie ulepszę trochę. I sprint. Okej. Dobra, tutaj w zasadzie tak coraz gorzej idzie.
Ale może nie będzie źle.
No może nie, może nie. Może będzie lepiej.
Przy Skype'ie się tak dzieje.
Nie wiem, czemu wydaje mi się, że mam grę za cicho. No wiem, ale nie, ogólnie mi się wydaje, że ta gra jest troszeczkę za cicho, bo... No! Nie! <laughs> Co za dziad!
Dobra. O, w końcu zabiłem.
Wlazł w tego ulta. Jak miałem dobić. Co za dziad. Wszyscy nienawidzą Kupida.
Pyk! No i zaś mnie goni. Ja nie mogę.
Okej, mam asystę.
Trzeba uważać na tego Merkurego i to ostro.
Czekaj. O fuck, Merkury jest. No on strasznie wkurza. W szczególności ja muszę uważać, jak nie ma tego trzeciej umiejętności załadowanej, bo wtedy mam przerąbane.
U nas ten ogarnia Loki. Znaczy, no ma mocne uderzenie, ale asyst mu wbija dużo.
No.
Żyjesz. <laughs>
Wow, fuck. No żyję, żyję dzięki medytacji. Kurde, ciągle mi złoto na to brakuje.
Wow, wow, wow.
Nie wiem, może tytan sobie... Nie, Warrior Fabric. Sobie kupię jeszcze trochę potek.
Same asysty teraz wpadły chyba. A nie, zabiłem kogoś.
Wow. Co tam się stało?
Tak?
Nie, ich padli teraz szybko.
Ty, ale co tam w ogóle się działo, bo strasznie szybko ten, padli nasi.
Nie, u nas jeden padł.
To? A mnie się wydawało Loki.
Trochę nadrobiliśmy z punktami. O.
Okej, Krzysiek.
Pięknie, poszedł kolejny.
Kolejny kill.
9-5 już mam staty.
Nice, ja mam 3-2. Ty kurde, jak ten Nif dziwnie skacze, weź zobacz.
<laughs> To ten tak jakby na główkę spadał.
<laughs> A ty jesteś smokiem.
Zeus mi prawie nic nie robi. Ich Zeus.
No mi trochę robi. Czekaj, no ty trochę tanki bardziej jesteś.
Dobra, to ich Zeus teraz pada. My zaraz możemy też paść.
Okej. Kurde, miałbym tą pierwszą umiejętność załadowaną.
O kurde, kto mnie tak przerzucił?
Co?
Odwróciło mnie totalnie.
<laughs> Nie wiem, kurde. What the fuck? Naprawdę, to było przerąbane, ja nawet nie wiem, co to było.
Koło skill nawet nie wiem, koło był.
No właśnie. Dobra, mam 20 level, jest spoko.
No, teraz to już każdy ma 20.
No, właśnie ja tak nadrobiłem, bo... Jest. Jeden kill przynajmniej.
O, to rzuciłem ulta.
Aha.
Ale dobra, teraz będziemy mieli poniżej 100 punktów im braknie.
O, blue mam dalej.
Dobra, jest idealnie, 95.
No kurde, musiałbym kogoś pohitować z autoataków, żeby się trochę wychylać.
No, pięknie.
Wow! Jak z twoich skilli schodzą.
Z moich? A to tylko...
No, te miniony schodzą na...
No, minionki tak. Bo im bierze ostro HP. Zresztą tym po 128 bierze, więc... No, próbuję ci pomóc.
What the fuck?
Mocno bił, mocno.
Co to było? No, spróbuję stąd uciec teraz. Okej, kuźwa. Biją mocno, naprawdę.
Ale spoko, jak się nic złego nie stanie, to powinniśmy to wygrać. Wow, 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 wow.
No, taki to... O, ci nieźle.
Spieprzam równo. No, Kupidynek nie dał rady mi.
Czemu ja nie mam... No. Kurde, czemu ja nie mam ulta?
Ale ja już mam prawie ten, full build.
Nie wiem, No, mi w zasadzie brakuje dwóch itemków.
No mi jednego. I wystakowany też jestem porządnie już.
Bez
Wow.
No to nice. W ogóle czekaj, twoje staty, twoje staty. Gdzie są twoje staty?
No.
Jesteś 9-5. 9-5, 13. Moje staty 4-2, 12. W zasadzie czekaj. No najmniej razy w drużynie zginąłem, ale też najmniej killi mam.
No ale przynajmniej punktów nie dostarczasz.
O.
Okej, ładnie. Ten stun był ładny.
Pięknie. O, ubiłem.
Jungle Camp. No.
Teraz się w minionki wbiją.
To brawo.
Ło, poszli!
Okej. Ohoho. 9 punktów mają. Nie, to jest już wygrane.
No bez problemu. Aj, nie, nie, padnę na koniec, kurde. No padłem.
Co ty gadasz, padłeś?
Jeden punkt, jeden punkt.
O, w dupę, o, w dupę, nie, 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 ja nie chcę ginąć. <laughs> Do jednego minionka.
Kurde, i tak wszyscy zaczynają padać. Dobra, teraz wygraliśmy.
Jest, ładnie.
No nawet czas 20 minut.
Arenka fajna. No, nie wychodzi, że na nagraniu 21 minut jest, więc no spoko.
No i przynajmniej wygrany meczyk.
Jest co wrzucić przynajmniej. No i 100 favorów.
No mi trochę mniej, bo ja mam 4, nie, 56 razem, bo już first wina dzisiaj miałem. Ale ładnie, ładnie.
Aha, to jest mój first win.
Ładne statystyki.
Kurde, ja muszę to przełączyć, bo mi jeszcze oznaczą film, że plus 18.
<laughs>
No i Volta był ten problem, że wrzucił z GTA i miał oznaczenie plus 18, bo wszedł do strip clubu.
O kurde. Ale to nie, to się w sumie nie dziwię. Ale dużo asyst miałeś.
No. No dosyć. Czekaj. 13.
No, Zeus 19.
No Merkury więcej, 20. No, całkiem spoko było.
Nie wiem, czy ja chyba najwięcej zarobiłem z drużyny, no. Najwięcej kasy mam zarobionej.
No, ja najmniej. Czekaj. Praktycznie wszyscy mieli full. Ja nie miałem full.
Loki nie miał fulla, bo miał jeszcze jedno.
Builda.
Mi niedużo brakło do fulla.
No. No ale ładnie, ładnie było. A u nich, no kurczę. Zeus. O, ten. Ymir się robił full damage magiczny.
No on ponoć jest mocny na ten damage magiczny, ale nie ogarniał coś.
No nie no. Tam defense miał kreseczkę, ale...
No u nich tylko Merkury grał. Praktycznie.
No tak. No 19-10, kurde, koleś niezły jest.
I tylko 4 asysty, praktycznie wszystko zabijał.
<laughs> No. Okej, w sumie odcinek wyszedł fajny.
No, świetnie się bawiliśmy.
No i cóż, no to byłoby na tyle. Następny odcinek, nie wiem, z czego nagramy. Czy może dalej <laughs> będziemy grać Smite'a, nie wiem.
Cześć.
No to trzymajcie się i do zobaczenia.